W sobotę dziesiątego lipca sądeczanie mogli spróbować tradycyjnych przysmaków z Małopolski. A wszystko to dzięki kolejnej edycji Małopolskiego Festiwalu Smaku, który na stałe zagościł w kalendarzu najważniejszych wydarzeń kulinarnych w Polsce. W programie przewidziano pokazy gotowania, poczęstunek przygotowany przez małopolskie gospodynie oraz występy lokalnych artystów. Dodatkową atrakcją był finał festiwalu Kół Gospodyń Wiejskich Polska od Kuchni. W wydarzeniu wziął udział marszałek Witold Kozłowski.
Małopolska zajmuje trzecie miejsce, jeżeli chodzi o ilość zarejestrowanych na liście produktów tradycyjnych w Ministerstwie Rolnictwa e, produktów. E, dokładnie jest tak, że Podkarpacie ma ich dwieście czterdzieści osiem, e, województwo lubelskie dwieście trzydzieści, a my już dwieście dwadzieścia cztery. Także jesteśmy bardzo blisko czołówki. Będziemy się starać, żeby powiększać tą e, liczbę, ponieważ to również wpływa na rozwój generalnie tych małych gospodarstw, które nie używają żadnej chemii do produkcji, produkują mniejsze partie, ale za to naprawdę zdrowej żywności.
Tegoroczna edycja odbywa się pod hasłem Wracamy, które po bardzo ciężkim okresie pandemii niesie ze sobą nutę optymizmu. To również powrót do promocji lokalnych producentów, kół gospodyń wiejskich, produktów regionalnych, potraw przygotowywanych według tradycyjnych receptur.
Ludzie tęsknią za tym. Widać tu wiele radości, wiele uśmiechów i tego, czego nam brakowało. Tego, że można się spotkać, z czego się ogromnie cieszę. I to, co tutaj chciałem powiedzieć, jest najważniejsze w tym wszystkim, to właśnie to, że spotykamy się w końcu na żywo, że widzimy się razem i możemy wszystkich zaprosić do tego, można powiedzieć, smakowania Małopolski i do tego też, żeby w Małopolsce spędzać wakacje.
Jesteśmy wielkim zagłębiem, mówię o Małopolsce. I tak naprawdę czuję, że ta szesnasta edycja to już kolejny, kolejna cegiełka do uświadamiania ludziom i w Małopolsce, i turystom, i wszystkim tym, którzy w jakiś sposób o tym słyszą, że mamy się czym chwalić.
Przygotowaliśmy żurek z jajkiem, kapustę z żeberkiem, poza tym ciasta, smalec własnej roboty, ogórki kiszone tegorocznych zbiorów, no i lemoniadę oraz tym, czym się zajmujemy przez cały rok, to znaczy naszymi takimi pracami, bibułkarstwo, dekupaże.
Mamy ziemniaki w różnych wersjach tradycyjnych, trochę nowoczesnych. No i chciałyśmy pokazać, jak to kiedyś dawniej na Podhalu potrafiło się z tej tradycyjnej gruli wyczarować wszystko.
Kuchnia świetna jest wtedy, kiedy mamy doskonały produkt, a Małopolska z tego słynie, kiedy mamy doskonałych gospodynie, szefowe kuchni, szefowe kół gospodyń wiejskich, które tworzą arcydzieła albo też wspominają dawne przepisy swoich babć czy prababć. I to jest największa radość, że później to wszystko na talerzu połączone razem z tym uśmiechem od osoby, która to przygotowywała, tworzy niesamowitą wiązankę smaków, z radości, miłości, którą też chyba na talerzu chcemy przekazać dla bliskiej osoby.
Podczas starosądeckiej edycji Małopolskiego Festiwalu Smaku dostępny był także mobilny punkt szczepień przeciw COVID dziewiętnaście. dziesiątego lipca dawkę szczepionki przyjęło ponad dwieście osób.